No dobra. Mogę to rozwalić? Albo mu powiedzieć?
What am I to do now?
A, bo my dostali klucze teraz. Dobra, ja teraz mogę zejść na dół.
The door won't budge.
Nie. Mm.
Who in hell would think to use a spade as a weapon?
Ten tekst mi się podoba. Ten tekst mi się podoba. O, zaraz.
Oh, wait a minute.
Te deski są świeże.
Some of the boards look fresh. No dust.
Okej. My tutaj szukamy dowodu. Tylko teraz jak mam tam spaść na dół? O, że tak się wyrażę. Nie. Nie. Czyli brakuje mi tutaj jakiegoś motywu. To było, to było. Mm, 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 mm. Eee, tutaj również nie. Koleś, kurczę, dałbyś mi jakieś może klucze albo coś? Czy może sam muszę jakoś to powiązać? Eee, pamiętnik. Tu. Cyk, cyk, cyk. Tu jest. Zmniejszy potwierdzenie. No, dobra. Glenn Boyce powiedział, że odda mi się, że odda się w ręce policji, jeśli uratuje ten. Wydaje mi się, że się do tego. Dobra. Ale to nie jest to. Zabójca był szantażowy, pokutujący grzesznik. Może to i porządny gość, ale Bayer zabił człowieka i musi... Bayer spadł ofiarą gangu i został zmuszony popełnić przestępstwo wbrew swojej woli. To jest akurat prawda. Zabójca... Eee, dobra. Milton Pierce wie, że nie zamordowałem Johna Johansena, ale z jakiegoś powodu usiłuje... Bo usilnie próbuje mnie wrobić. Pierce jest przekonany, że to mnie widział na miejscu zbrodni. Pomylił mnie z Glennem, bo nie, to jest coś palant, takich mało. Dobra. Porządny obywatel. W dupę, a nie poważnie, porządny obywatel, kurde. Chciał mnie wrobić pajac jeden. I mnie w dupę pocałuje, nie zdycha.
What am I to do now?
O, tu jeszcze jest coś.
There used to be some writing here, but it's been washed off, at least partially.
Jest, w końcu odpaliła się wizja.
Tutaj.
Catch up to us when you're done. And don't waste any time rescuing Martin. He's expendable.
Uuu. Koleś chyba spadł.
Don't you dare touch my mom!
Aha, wepchnął kolesia na dół. Tu ją oklepali.
Open this door or I'll kick it down!
I think I'm starting to get the...
Open this door or I'll kick it down!
Tu ją oklepali. On się wściekł.
Don't you dare touch my mom!
I wyprowadzali.
Catch up to us when you're done. And don't waste any time rescuing Martin. He's expendable.
A gang broke in and kidnapped a mother and son.
Super.
The latter fought back, knocking an attacker through the floor, and the rest of the assailants left with the hostages.
Znaczy zostało nam tylko się udać w dół. No, już nam tutaj wibruje. O.
How do I get into the room beneath us?
Why? The kitchen? Uh, it's locked.
One of Evelyn's attackers fell through a hole in the floor. Now maybe I'll find something useful if I look around.
Wow. How do you know all that? <laughs> You detective types sure are clever. These broken boards.
O, dawaj klucz.
Uh, I'll get you the key, and, uh...
Do widzenia. Kurczę, nie, nie, tego napisu nie zauważyłem. Ale w sumie jak tu jest ciało, to będzie tutaj prawdopodobnie trochę stworków. Czekajcie, zróbmy sobie w ogóle naboje. Tak mi się wydaje, wydaje, że będą tutaj stworki. Aha. Już się posiliły. Dobra. Już się chciał posilić. Czy na pewno się posilił, bo koleś spadł jeszcze niżej. A tu? Ale widzę, że e, musiał być dosyć głodny ten stworek, bo tylko giera została.
Someone must have had a hard fall here. Glad I'm not him.
Aha, bo on spadł tutaj.
Someone must have had a hard fall here.
Dobra.
Glad I'm not him.
Spadł, przeturlał się i poszedł dalej, tak? Prawdopodobnie chyba uciekł.
That's a rare spirit. They're lucky to have a bottle from before Prohibition.
Ale co on przeturlał się, doczołgał się tam? No jego się wystraszyłem.
O, dwóch umarło chyba. Dobra, to jest jego noga. Nie, to jest jego but. Nie, noga. Nie, but. Noga. O, czy tak mówiłem. Żarło go troszkę. No ale zasłużył. Zasłużył na to, tak? To nie ma co płakać. Cokolwiek z niego zostało? No chyba nie. No bo tutaj jest... Tu jest. Człowiek bez nogi. To jest wytrychy.
Let's see what he's got in here.
Kawałek podartej mapy. Znalazłem kawałek mapy w torbie zabitego członka gangu. Na mapie widać południową część portu odkupienia. Jeden z domów przy L Street na północ skrzyżowania sklepu jest zaznaczony czerwonym okręgiem. Czyli to jest prawdopodobnie lokacja, gdzie się znajduje. Ale kolesiowi odrąbał tą gierę. O, ale nie jedną. Parę. Mhm. Dobra. Tu coś jest. On tutaj spadł. Ale to o, ile miał twarde lądowanie. Mm, czekajcie, zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. Pyk, pyk, pyk. Jeden z członków go spadł przy dziurawej podłodze, złapał go potwór i zaciągnął gdzieś dalej, ale może uda mi się go wytropić. Yy, znalazłem, ale brakuje mi rozwiązania zagadki. Mamy tylko dowód koronny. Ja chcę całość. Coś tutaj musiałem pominąć, panie Reed. Ale co? Boże, nie na tym piętrze.
Now that sends shivers down the spine.
Aha. To jest to, to pominąłem. Potem. Uuu. To nie było tylko to? Może muszę poinformować kolesia, że wiem, gdzie jest jego rodzina.
Może o to tu chodzi, ale czekajcie, jeszcze sobie przejdę tutaj tylko raz. No to jest jedyne, co mi do głowy przychodzi, że żeby poinformować jego, no to, że, to, że go żar... Ach, tu, nie, trunek mamy. Tą nogą i tak nic nie zrobię. No, a tu jest, nie, to są naboje. O, kwiaty. Jest tu liścik jakiś.
Congratulations on your wedding, from Sister Peg.
Eh. Ale wiaterek wieje. No kurde, jasno, no chyba... Chyba zostało nam tylko poinformować Glena. Aha, bo to jest ten. No tak, no trzeba to chyba, chyba tylko Glena poinformować, że
What am I to do now?
nie. O kurczę. Czegoś tu majstry nie zrobiłem.
There used to be some writing here, but it's been washed off, at least partially.
Hmm. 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 To już widzieliśmy.
So, the home of a suffragette, huh?
A, jest. List dla Evelyn. Evelyn, nie będę się... Yy, będę się napisał. Mama. Yy, będę się zgrała. Jestem zawiedziona wyborem, jakiego dokonałaś. Twój tata i ja my mieliśmy nadzieję, że twój drugi mąż będzie kimś lepszym niż ten pierwszy Ciamajda. I że będzie to ktoś miejscowy, by nasza rodzina mogła dalej być niezakłócona linią rodzonych Okmończyków. Złamałaś nam serce, dziewczyno. Jeśli tradycja nic dla ciebie nie znaczy, pomyśl chociaż o swoim synu. Mike powinien wychować prawdziwy mężczyzna, Sul Mair, a nie jakiś przyjezdny P S. Twoja siostra nalega, byśmy złożyli u ciebie telefon. Byś mogła być z nami w kontakcie, jak się już wyprowadzisz. Kocham cię, mama. Wszystkie dowody zebrane. W końcu możemy stąd iść, cholery. Dobra, jak mamy dowody zebrane, trzeba teraz kolejne tutaj miejsce zaznaczyć. Port odkupienia. Nie, to jest... Port odkupienia jest tutaj. Południowa część, skrzyżowanie Skipper i L. Skipper i L. O, jest Skipper i L. Tutaj. Proszę bardzo. Idziemy jeszcze do tego miejsca. Gdzie on jest? Ten. Teleport. U. Nie ma teleportu?
Nie, no jest tutaj, po lewej, no kurczę. Tak le ledwo widzialny, ale jest. Kurde, też tam się pojawił znikąd. Aby, o, wyminąć ich jak najlepiej się da. Wykonamy sobie to zadanie do końca i chyba... Znaczy to zadanie. Odwiedzimy ten dom i chyba zakończymy sobie. Tylko teraz gdzie to jest? To jest tutaj. Najbliżej by było z tego miejsca. Spod baru i dawnej kryjówki pana Carpentera, który bał się Grahama. W obronie własnej. Przybyłem do Teatru Koronnego, by spotkać się z Johannesem Vanderbergiem, ale znalazłem tylko jego zwłoki. Takie tutaj trochę klimatyczne. Idziemy zobaczyć, czy jego rodzina w ogóle żyje. Prawdopodobnie żona będzie martwa, syn będzie żywy i, i, i z tego tyle. Na tym się wszystko skończy. On będzie załamany, ale nie... No co, i tak będziemy musieli go wrobić. Znaczy... O kurczę, zgłosić, że to on zabił, a nie ja, bo jednak będziemy non stop na widelcu policji. No nie możemy do tego dopuścić. Okej. Jesteśmy na miejscu. Tutaj. Sto? No chyba nie. To jest tutaj. Hehe. Trochę miejsca mi się popierdzieliły. Tu jest. Ta, kryjówka gangu. Proszę się przygotować, będziemy strzelać. Albo i nie. Ale raczej tam. Nie ma innej opcji, innej możliwości nawet. Mnie to bardziej ciekawi, gdzie oni ich przetrzymują. I potem będziemy mieli wybór, kogo oszczędzić, takie tam, wiecie, takie, takie duperele typowe. No jestem w stu procentach przekonany, że będziemy mieli coś do nich musieli wykonać, albo inaczej zginą. Chciałbym, żeby tak nie było, no ale zaraz się okaże, o co tu chodzi. What the heck?
Co to ma być?
Hi there, Billy. Gotta say, I liked you more last time we met.
Same to you, pal. Heard you might be coming, but hoped you wouldn't. So how about this? Leave now, and I pretend you weren't here.
Bo cię pogrzało.
Billy, holding a family hostage doesn't suit you. Let them go, and we both walk out in one piece.
It's not gonna work out that way. There's a reason the buyers are here.
Why did you need the buyers anyway? What do you get out of it?
There are powerful entities in this Borg. You should know better than to question, so you best get out while I'm asking politely, Charlie boy.
E.
Billy, I want no trouble for either of us. Byers did what he was asked, so it's time you do your part.
For the last time, move along. I already saved your life once. Consider this number two. I get attached to people I save. It bit of a weakness. But understand this, Charles. I'd hate to kill you, but if I have to, I will.
Sorry, Billy, this is bigger than both of us. May the best man win.
So this is how it ends, eh? I hoped you might be different. It's a shame you'll die here, Reed. This city has far worse men than you.
Wszyscy? Wszyscy. Barry Morgan. Poszkodowani przez Barry Morgan, rybak, zaniepokojony tym i zobaczyłem łapią wszystkie ryby. Luther Miety. Zgwałcono i zamordowano jego córkę. Winny członek Z D nie udowodniono. Walls Rose, winny w bójce z Insutem. George Cavendish. Imię i nazwisko zaznaczone na czerwono. Jego żona dołączyła do Z D, urodziła dziecko, które nie było jego. Ken... Kenneth Hervey. Widziała, jak Innsmouthczyk go okrada. Jeffrey Jensen, jego syn, zaginął w zakrytkach. Obwinia to Innsmouthczyków. E, wiadomość o rybim zapaszku. Rozumiem, Billy. Upewnimy się, że żaden członek ekspedycji nie dotrze do brzegu. A jeśli komuś się uda, mam kogoś, kto się tym zajmie. Nazywa się Lewis Flynn. Bardzo posłuszny. Zrobi, co mu się każe. Daj mu dokładne instrukcje. Pozdrawiam. A.
E, o młodych płod... O młodych płodnej matki do przekazania Grahamowi. O ich możliwościach intelektualnych. Podobne do trzyletniego dziecka, ale cały czas rozwija się mentalnie. Wykonują proste zadania zaraz po narodzinach. Rozumieją, rozumienie zadań złożonych zostawiamy na później. Ożywieniu. Choć nietrwałe, mimo wszystko są to żywe istoty i potrzebują pożywienia, by funkcjonować optymalnie. Dawać im potas i olej z wątroby rybiej. Dobrze działa na tkanki. Wołają cukru. Nie dawać. Ogólna opieka. Nie wystawiać na światło słoneczne zaraz po narodzinach. Mają delikatne włókna. O kurde, Graham! Tu byłeś ostro zamieszany. Mnie tylko ciekawi, kim był ten Billy. Bo go nie kojarzę za bardzo. <laughs> Instrukcja przywracania dusz dawno zmarłych do życia cielesnego krok po kroku. Podstawowe sole. Użyj formuły z księgi Bolerusa. Inwokacja per Andoi. Recytować kilka godzin. Znajdź konkretne frazy w książkach Petera do Apono. Inwokacja Dies Missi Jesse, być może wielka innowa-, inwokacja Agryppy. Inwokacja i nasz Jog Sotch napisano innym charakterem pisma. I nasz i Biblię. Połączyć w całość i pokazać Hillowi skreślono. Dam mu po prostu książki, wskazówki, niech sam sobie poradzi. Temy wszystkie książki okultystyczne już dawno zebraliśmy. Mapa rozłączona kartka papieru, na której napisano współrzędne cyk cyk.
What the hell? Everything I've faced since coming to this city is on this map.
Aha. Tu mam jakiś dowód, coś takiego? Korona, bo tak, tak. Tutaj wszystko trzeba znajdować. Panie Drunon, pańska propozycja jest zbyt kusząca, bym odmówił. Powiem policji co trzeba, ale w zamian oczekuję pomocy przy mojej następnego. Yes. Piers pierdzielony. O ty frajerze pierdzielony zasrany. Zginiesz. Normalnie sam cię ukatrupię. Pierdzielę cię w ławicę rybi, zdychaj. Fajfus pierdzielony. Ja nie lubię takiego typu ludzi, no. Dobra, to wszystko. O, otwórzmy i wypuśćmy ich.